Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się Louisville. Odcinek wcześniej było Anavista, a jeszcze tam przez jakieś poprzednie odcinki to cały czas siedzieliśmy w tych okolicach w Josétown. Dzisiaj będzie Josétown, ale dla odmiany pobudujemy sobie coś po tej stronie, ponieważ to powinno być właśnie tak, że miasto się rozwija równomiernie z każdej strony. Więc właśnie, coś może obok tej pętli tramwajowej, jakieś nowsze budynki, może postawimy jeszcze trochę kamienic w tych okolicach, no zobaczymy. To dzisiaj. Jeśli jesteście tutaj nowi, to oczywiście możecie zasubskrybować ten kanał. No a ja wziąłbym na przykład taką drogę stąd i spróbujemy z nią jakoś tutaj przejechać, więc wyjedźmy za tą zajezdnią tramwajową i zrobimy na przykład, a powiedzmy, że coś takiego. Dalej, dalej, co jeszcze? Tutaj mamy taką polną drogę, którą by wypadało ulepszyć. I ja bym to może zamienił na coś takiego. No zobaczmy, tutaj, ajdź, ale to przeskoczyło. Tak, tak, tak i tak. To może być, chociaż korzystając z okazji, że akurat była przebudowa, to załóżmy, że jeszcze przed położeniem asfaltu tę drogę jednak tutaj jakoś zakręcili. Powiedzmy, że w ten sposób i to może tak naprawdę iść jeszcze tutaj jakoś dalej. Ciekawa sytuacja. Na pewno czegoś takiego nie chciałem. Ja tu chciałem najzwyklejszą prostą drogę. Coś takiego. No i to możemy też na przykład podłączyć sobie do tego zakrętu. No i co ja bym teraz zrobił? Poszukajmy może właśnie jakichś takich nowszych budynków, ale wiadomo, nie jakieś szklane wieżowce i tak dalej. Zwykłe jakieś takie średnie budynki mieszkalne. Może na przykład coś w tym stylu. No nie kojarzę, żebym gdziekolwiek to dawał. W Josétown, nie, nie, nie. Tutaj to mamy raczej już takie wieżowce, no i w pozostałych miasteczkach też raczej czegoś takiego nie mamy. Więc taki trochę nowszy budynek postawmy sobie właśnie tutaj, tylko że ja bym go dosunął na przykład jakoś do tego skrzyżowania. Niech to będzie tak, a to miejsce to ja bym po prostu zalał betonem. Tylko oczywiście już mi tutaj narzekają na braki wody. No tak, także rura tędy, rura tędy. Przejedźmy może jeszcze pod tą taką wąską drogą, tutaj, tutaj i jeszcze na przykład do tej wieży ciśnień. I może ja od razu też przeprowadzę te rury kawałek dalej, żeby nie było problemów, jak będę w przyszłości coś tu jeszcze budował. Więc jest ten pierwszy budynek i pewnie tutaj troszkę ludzi zamieszka. W tym momencie mamy już 15. No i gdzieś oni będą musieli te swoje samochody zostawić. Więc przeprowadziłbym może jeszcze jedną taką drogę, gdzieś tutaj za tym budynkiem i chociaż jakiś mały parking. Ja nie mówię, że tutaj musi być jakiś wielki plac, ale chociaż coś takiego. To by mogło być, tylko ja to oczywiście kawałek przesunę, bardziej w ten sposób. No i tutaj też oczywiście tego betonu możemy dolać. No i co? Idziemy chyba z kolejnymi budynkami. Jak najbardziej można by i czegoś takiego, a nie, takie akurat już gdzieś mieliśmy.
Ten to będzie trochę wyższy, chociaż on mi się podoba. Ja go sobie na razie tak może odstawię. Mamy też coś takiego, niech będzie. To jest raczej za wysokie, tego nie chcemy. Taki bloczek, pewnie. I tutaj mamy jeszcze taki podobny, tylko że on jest trochę większy, 4x4. Ale on się chyba różni tylko tym, że ma wbudowane te parkingi. Chociaż nie, model budynku też jest inny. Dobra, niech to tam stoi. Dalej, dalej, taki no to już stawialiśmy. Dobrze, powiedzmy, że na razie tyle. Ja bym teraz spróbował je jakoś tutaj ustawić, ponieważ to jest jak na razie tak tylko rozsypane. Spróbujmy może przeprowadzić jeszcze jedną taką drogę tutaj w środku. Na przykład jakoś tak. To sobie przesuniemy. No i połączmy się teraz, jak to się robiło? Okej, w ten sposób. <laughs> Gram teraz dużo w Cities 2, to potem się zapomina takich podstaw w jedynce. Dobrze, jedziemy jeszcze tędy. Ja bym może zrobił jakieś kolejne połączenie. Tak naprawdę to można by zrobić coś takiego. Takie powiedzmy niby rondo, to znaczy tutaj nie będą drogi jednokierunkowe, ale myślę, że to tak fajnie tutaj będzie wyglądało. No i na przykład jeszcze od tej drogi wyjechalibyśmy sobie z czymś takim, może troszeczkę niżej, żeby jednak ominąć ten domek. No i spróbujmy teraz tutaj, tak delikatnie i teraz jeszcze jakoś tak oraz tak. No dobrze, także taka droga przez środek. Teraz ten budynek wysuwamy, to wysuwamy, to wysuwamy i zaczynamy na przykład od tego. On, no to by właśnie stał jakoś tak do tej drogi, może być trochę dalej. No i co? Tutaj też by można zrobić jakiś parking. Może ja od razu zrobię coś większego, gdzieś na przykład pomiędzy tymi budynkami. Okej, może być taki osiedlowy parking. W takim razie może po prostu przy kolejnym budynku go już nie dam. Niech to będzie kolejny budynek w takim razie. Obracamy to jakoś tak i to by stało na przykład przy tej głównej drodze, a tutaj gdzieś z tyłu, gdzie jest troszeczkę bezpieczniej, może być taka huśtawka. Dobra, także to mamy ustawione. Jest jeszcze taki blok. Może jego na przykład gdzieś tutaj pomiędzy tą jedną a drugą wąską drogą. No niech będzie, dobra. I jeszcze tu gdzieś stoi taki trochę wyższy. To ja bym go może dał gdzieś bliżej centrum, gdzieś na przykład na tym zakręcie. On tu może stać na przykład jakoś tak krzywo, tylko dosunąłbym ten chodnik do tego chodnika przy drodze. Super, fajnie to wygląda. Zanim postawię jeszcze więcej budynków, to może wziąłbym na przykład taką betonową ścieżkę i pierwsze co, to zrobimy na przykład przejście pod tym budynkiem, dalej, na przykład jakoś przy tym parkingu, ale to niekoniecznie musi się łączyć. Niech to będzie jakoś tak, ewentualnie jeszcze inaczej. Zróbmy po prostu ścieżkę przez środek tej drogi parkingowej. Coś takiego, zawsze będzie trochę mniej tego betonu i jeszcze w takim razie ścieżka tu, czyli obok tego małego placu zabaw. A wiecie co? Może niech ten plac zabaw będzie trochę większy. Weźmy jeszcze taką karuzelę, tutaj możemy ją wstawić. Kolejna karuzela, może na przykład gdzieś między tymi budynkami. Dalej jakaś taka jedna huśtawka, później jeszcze coś takiego.
I może nawet jakąś zjeżdżalnię, może na przykład ten model gdzieś tutaj, a niech będzie fontanna, nie, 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 może nie, to już byłaby lekka przesada. Bez takich, ale możemy na przykład jeszcze w tych okolicach dostawić raz oraz dwa, dwie takie huśtaweczki. No i tak naprawdę to tyle. Niech tu będzie coś takiego, a skoro widzę drzwi w tym miejscu, to zrobimy takie przejście. Bardzo fajnie, no i jeszcze w takim razie obok przejścia na przykład jakieś takie ławeczki. Jedna po tej stronie, po drugiej stronie może kawałeczek dalej, jakoś tak obok tej latarni, tutaj. No i możemy jeszcze dołożyć jakieś światełko przy tym placu zabaw oraz coś jeszcze tutaj na środku. Dobrze. Tu już placu zabaw bym nie robił, tylko na przykład jakąś roślinność. Spróbujmy wstawić na przykład jakiś taki krzak, jeden oraz drugi, chociaż tutaj też są takie drzwi. Okej, wykorzystajmy to i przeprowadźmy chodnik tędy. W takim razie ten krzak jest do przesunięcia. Dalej, może jeszcze coś takiego, raz oraz dwa, tutaj taki jeden. Dalej, może gdzieś jeszcze tam. Możemy też dać na przykład jakieś takie większe drzewo, pewnie, nawet trochę blisko okien. No i jeszcze jedno takie w tym stylu tu. Do tego jakieś takie zarośla, tutaj na przykład przy krawędzi tego chodnika, dalej tak gdzieś przy parkingu, no i na przykład przy nich jakieś takie trzy krzaki, ogradzające to trochę. Tu jakiś taki krzaczek, tutaj coś oraz pod drzewem. Możemy wziąć też ten taki podstawowy krzak, oczywiście, i jeszcze parę ich tutaj poklikać. No i wygląda to tak, tutaj mamy te krzaczki, dalej, dalej. Tutaj akurat nie mamy, ale są jeszcze jakieś tu. I na tym placu zabaw też coś posadziłem. No to zobaczmy na jakieś kolejne budynki i wiecie co? Ja bym może spróbował postawić jakiś mały sklep, tak, żeby oni tutaj też mogli robić jakieś zakupy. To jest akurat restauracja, to raczej nie jest dobre miejsce. Tutaj kawałek dalej te zwierzęta hałasują, poza tym restauracja to bardziej gdzieś w centrum. A na przykład coś takiego, taki sklepik, no może być. Ja bym postawił go jak najbliżej tych zwierząt, żeby jednak troszkę ich tutaj oddzielał. Dosuwamy go sobie jakoś do tej drogi, no i tę przestrzeń tutaj zalewamy betonem. Po tej stronie drogi też możemy dać na przykład jakiś parking, żeby mogli właśnie zostawić samochód, idąc do sklepu. Może to być w tym narożniku, nie musi być na równo z tamtym. Spróbowałbym zrobić jeszcze coś takiego. Chodnik tędy, w to miejsce, wtedy będziemy mieli taki pas zieleni naokoło sklepu. Ja to zaraz jakoś wykorzystam. Wcześniej, tutaj jest węzeł, więc wchodzimy sobie i to nie ma być środek, tylko skrzyżowanie, żeby ci piesi mogli sobie jakoś z tamtego miejsca tutaj przechodzić. Ale pasów to ja już nie będę malował. Kto tam będzie chciał, to sobie po prostu przejdzie.
Teraz tereny wokół sklepu. No i spróbujmy to zrobić na przykład jakoś tak, że posadzimy sobie takie standardowe małe krzaczki, dalej coś takiego jeszcze tutaj oraz tutaj, ale pomiędzy nimi nie tak jak zawsze te różowe, tylko na przykład coś takiego większego. To znaczy bardziej mi się podobają mniejsze odmiany tego krzaka, więc ja sobie może ich tutaj trochę postawię i zaraz wybiorę jakieś te takie właśnie mniejsze. No i to mamy taka właśnie tutaj ciekawa ozdoba naokoło sklepu. Te zwierzęta są serio strasznie głośne. Czy możemy je jakoś, powiedzmy, wyciszyć? Podmiejskie ogrodzenie? No to by chyba było najlepsze. Raczej nie coś takiego z kratami. Ewentualnie taki drewniany płot. No zobaczmy, zobaczmy. Narzędzie do równoległości i przejedźmy na przykład stąd do skrzyżowania i nawet jeszcze dalej. Jakby to wyglądało? Wiecie co? To mi się podoba i to może serio działać. Czy to jest drewniane? Nie wiem, czy to nie jest czasami jakaś blacha. A sprawdźmy te inne. O, tutaj jest drewno, tak, bo jednak fajniej by to wyglądało na osiedlu, a nie jakiś taki metal. No i to będzie dużo lepsze, tak. Może trochę niższe, ale ładniejsze, więc ja jestem za. Także budujmy dalej. Tutaj, w miejscu tego drzewa, no zobaczmy, czy zmieści mi się jakiś domek. A może nie domek, tylko coś większego. Takie coś to raczej jest za małe, bez przesady. To by było raczej tutaj za duże. Chociaż wiecie co, bo tak sobie tutaj przeglądałem te inne budynki i ten mi może jednak tutaj będzie pasował. Może troszeczkę tak do tej wieży ciśnień, którą tutaj mamy. No powiedzmy, jakoś to się tutaj komponuje. Więc niech taki wysoki będzie i może uszanujemy to drzewo. To znaczy ja to przesunę jeszcze kawałek. Niech ono zasłania na przykład jakoś ten stoliczek, ale tak, żeby go nie wyciąć. Tutaj może być taki beton, fajnie. A czy dałoby się to jeszcze dosunąć dalej do tamtej drogi, żeby też ten beton się połączył? Tylko że wtedy wejdą nam te parkingi. Dobra, inaczej. To niech sobie będzie w takim miejscu na przykład, tak. Może być, może być. No a tutaj to mamy przecież takie narzędzia. Możemy tego betonu jeszcze troszeczkę dolać. No a tutaj pomiędzy to po prostu obowiązkowo trzeba zrobić przejście, tak. Coś takiego, zapraszam na drugą stronę. No a tego to ja już raczej nie będę zabudowywał, tylko posadzimy tu jakieś krzaki, ewentualnie drzewa. Mogą być takie. Trochę jeszcze na przykład takich niższych krzaków i ja coś tu jeszcze wymyślę i zaraz wam pokażę. No i wyszło mi coś takiego. Taki troszkę niezadbany ogródek. Jakieś tutaj właśnie takie niskie roślinności, jakaś taka wysoka trawa. Myślę, że właśnie fajnie jak na takie okolice tutaj tych wszystkich gospodarstw, jakichś tam sadów. No to co, przechodzimy bardziej w stronę miasta i tutaj mamy jeszcze taki pusty teren. A postawmy na przykład coś takiego. Tego budynku to ja gdzieś już używałem, albo w Josétown, albo nawet w Anavista. No ale to mi jakoś bardzo nie przeszkadza. I co, znowu dosuwamy? Tak, tu po prostu będzie taki jeden wielki beton.
Niech to będzie jakoś tak. No i tutaj też na tyłach trzeba by to jakoś zamalować. No i do tego, tak jak przedtem, oczywiście zrobimy tutaj jakieś przejście dla pieszych. Tak oraz tak. Tylko co będzie z tym płotem, bo jego by trzeba jeszcze kawałek dalej przeprowadzić, ale też pamiętać o tym, że tu jest domek i jeszcze można by w sumie zrobić tu jakieś przejście albo nawet przejazd. No bo domyślam się, że ludzie stąd też mogą tutaj pracować. Więc wziąłbym może na przykład taki wiejski asfalt i spróbował wyjechać na przykład jakoś stąd, obok tej zagrody. No i przejedziemy teraz obok tego domku w to miejsce. Niech będzie. Dalej, bierzemy ten płot. Ja bym go tutaj jeszcze kawałeczek przeprowadził, czyli stąd jakoś tak dotąd. Okej, to tutaj nawet dobrze wygląda. Źle oczywiście wygląda to skrzyżowanie, ale tak to już jest, jak się miesza różne typy tych dróg. Tu musimy dać asfalt, w takim razie też tu musimy dać asfalt. No a powiedzmy, że tam dalej może jeszcze coś takiego zostać. No a co się zmieści tutaj? Taki budynek, to znaczy mógłby, ale ja bym chciał, żeby on stał na przykład jakoś bokiem. Może nie będzie problemów z drogą, no zobaczmy, postawmy go sobie jakoś tak, tutaj po środku. Będą też mogli z niego wychodzić i korzystać z tego placu zabaw. Beton też oczywiście mamy z tyłu, ale to mi nie przeszkadza. Także niech to tak będzie. A czy zrobimy tu jeszcze jakiś parking? Trochę tych parkingów musi być. No zobaczmy. Tutaj prosto przed budynkiem. Jakoś to sobie tak obrócimy. No, coś takiego. Tak by to mogło wyglądać. Dalej, jeszcze więcej betonu. No niestety, ponieważ chciałbym coś takiego, że stąd da się przejść na drugą stronę. Jeszcze to kawałeczek przesuńmy. Budynku to ja bym raczej wolał już nie ruszać. Ja tu chciałem poprawić ścieżkę. Dobra, tak może być, a ten teren zielony to sobie jakoś zagospodarujemy. Po tej stronie teren zielony też myślę, że damy jakieś drzewa, niekoniecznie wszędzie parkingi. No to co, spróbujmy. Takie drzewko, takie. Podobne też możemy dać tu. No a poza drzewami też można dać jakieś krzaki. Mamy tutaj coś takiego, czyli takie drzewko otoczone różowymi krzakami. Jeszcze takie zielone krzaczki. Dalej wygląda to tak. No i jeszcze po tej stronie też jakieś tutaj drobne rzeczy pod drzewem. Tutaj w tym miejscu, pod samą zajezdnią, to może ja bym dał jakieś domy, ponieważ to jest właśnie taka okolica. Domki za tym takim centrum z kamienic. No to zobaczmy, czy coś takiego się zmieści. Niby tak, chociaż tam jest strasznie dużo tych drzew, więc weźmy może coś, o, takiego mniejszego. Nie musi to tam nie wiadomo jak wystawać. Dalej taki domek, on trochę bardziej wystaje, ale kto wie, no nie, tutaj się nie zmieści, Chyba że na przykład jakoś bokiem. O właśnie, tak go sobie obrócimy i ten żywopłot może być tutaj nawet jakoś przy chodniku. Dalej, coś takiego. Wchodzimy <laughs> sąsiadowi na teren. Nie, nie, nie. To też by trzeba jakoś przesunąć. Może na przykład jakoś w to miejsce. Dobrze. I jeszcze może jeden tutaj. Też oczywiście to mi nie pasuje, chociaż jakby to obrócić. O, to ten żywopłot może być wtedy do chodnika. Niech ten dom właśnie będzie tak niestandardowo krzywo. Tutaj też żywopłot do chodnika. Tam jest, no może jeszcze niedobrze. To by trzeba chyba jakoś przesunąć tu. No, tak, żeby ci ludzie mogli tędy chodzić, ale ja bym to musiał dać w takim razie tak, a wtedy wychodzimy tutaj tak strasznie. A gdyby to jeszcze na przykład delikatnie obrócić, no musiało to by być w ten sposób, ale może to tak naprawdę nie jest problem. Przesuńmy po prostu ten chodnik. W tym miejscu to ja nie wiem, czy dużo zrobię, ponieważ tu już wychodzi beton z tego budynku. Ale tak naprawdę trochę go może być. Czyli ten domek stałby tak, a ten, skoro dopiero co postawiłem, to możemy go jeszcze przesunąć. Niech on będzie w takim razie jakoś tu. No i zobaczmy, co nam się tu jeszcze zmieści. Takie coś nie, ponieważ to tam daleko wystaje. Czy zmieści się taki? No nie, bo tam jest pełno rzeczy właśnie naokoło. Dobra, takie coś wejdzie, tak? Możemy to jeszcze przesunąć tutaj kawałek, też może być pod kątem i żywopłot na przykład do chodnika. Super. No to teraz bierzemy jeszcze na przykład jakieś takie drzewa i je gdzieś tutaj powstawiam. Także parę drzew mamy, przechodzimy teraz do tego, nazywajmy to ronda. No i co ja bym tutaj chciał? Może jakieś drzewo, z którego rzadko korzystamy, albo w ogóle. Tylko że to też musi być porządne drzewo. Ono musi się tutaj wyróżniać. Takie coś nie. Takie coś nie, no to mi tu nie pasuje. Może po prostu jakieś takie stare drzewo. No zobaczmy, jakby ono wyglądało z tego poziomu. Wydaje mi się, że może być. Tak. A pod drzewem to ja bym może wyjątkowo nie dał aż tak dużo roślin, tylko weźmy na przykład jakieś takie ławki. Postawmy jedną gdzieś tutaj, drugą na przykład jakoś tak i jeszcze jedną na przykład jakoś po tej stronie. Tak, chciałbym mieć właśnie tutaj trzy ławeczki. Te można jeszcze kawałek przesunąć. No dobra, powiedzmy, to też nie musi być idealnie. Poza ławkami to może jakąś latarnię, no bo tutaj w okolicach, a nie, są latarnie przy drodze, ale w sumie coś takiego tutaj też może być, żeby było jaśniej. Tak, tak i jeszcze na przykład tutaj. Jakieś krzaczki też chyba mogę dać, ale to serio jakieś takie pojedyncze. O, tu sobie coś klikniemy dalej. Tak, w tym miejscu, tak w miarę losowo. Okej. Może jeszcze jedno tutaj. Więc to będzie taka właśnie zieleń między drogami, jakiej jeszcze w mieście nie ma. A tak bym sprawdził, jak tutaj na przykład wyglądają autobusy, ponieważ wiadomo, jest pętla tramwajowa, Ale jak ktoś będzie mieszkał tutaj dalej, no to fajnie by było, żeby jakiś autobus przejechał. I tak się zastanawiam, czy na przykład tej zielonej linii nie przeprowadzić bardziej przez to osiedle. To znaczy ona może jechać tędy, tak, ponieważ tutaj są te kamienice, jest trochę tych ludzi, ale potem mogłaby na przykład skręcić sobie tak, zatrzymać się i jeszcze jeden przystanek, na przykład jakoś tutaj. Może to teraz nie jest jakoś super daleko, ale właśnie jak coś kiedyś tutaj będzie, no to ten autobus może sobie tak wjeżdżać. Możliwe, że w ogóle kiedyś puścimy go jakąś obwodnicą, czyli żeby ominąć te wszystkie sady, bardziej tędy i wjedziemy na to osiedle i dopiero potem do centrum. A tu przez środek, no to i tak już jeżdżą jakieś linie. No ale to są plany bardziej na przyszłość. Teraz to ja może bym przeszedł właśnie w te okolice i jakoś jeszcze to pouzupełniał, ponieważ na przykład obok tej szkoły to my mamy taki trawnik. Więc ja myślę, że to jest już najwyższy czas, żeby miasto im tutaj wybudowało jakieś boisko. Postawmy je na przykład tutaj. Ono oczywiście jest pozbawione tych wszystkich drzew. I ja może bym je przesunął jeszcze bliżej jakoś do tego żywopłotu, żeby to było widać, że to po prostu należy do tej szkoły. Też ten teren szkolny to ja mogę tutaj jakoś ogrodzić. Czy bierzemy taki płot drewniany? Może nie, raczej takie podmiejskie ogrodzenie. I wyjdziemy z tego miejsca, z tego żywopłotu i co? Zrobimy po prostu takie przedłużenie pod podobnym kątem tutaj do tej drogi. Coś takiego, tak, mniej więcej. No i możemy też przejechać na przykład przy tej drodze jakoś tak dotąd i powiedzmy, że jeszcze jakoś tu. No a w tym miejscu to jest jakaś brama, tam samochody sobie mogą wjechać. Dalej, jedziemy jeszcze na przykład z tego miejsca gdzieś tak tutaj i dalej do tego żywopłotu, tylko ja to muszę zrobić na przykład dotąd, teraz złapać i przesunąć. Trochę to jest jeszcze krzywe, ale żeby to poprawić, to ja bym musiał cały ten obiekt przesunąć. Teraz dopiero mogę to i z tym teraz jakoś tutaj wracamy. Mam nadzieję, że dobrze. No powiedzmy, tak, może być. Chociaż tak się zastanawiam jeszcze nad jedną rzeczą, na przykład nad kolejnym parkingiem, tutaj przy szkole. No zobaczmy, czy coś takiego w ogóle by się tu zmieściło. No zmieściłoby się, tak. Tylko że ten płot musi iść w takim razie inaczej. Wychodzimy w takim razie z tego żywopłotu, albo wiecie co? Ja bym to po prostu doprowadził tutaj. Pewnie, nie musimy <laughs> robić jakiegoś takiego przez środek. Niech to już tak wygląda. Na tym szkolnym terenie to można by dać też jakieś atrakcje dla dzieci, czyli na przykład jakaś karuzela, do tego może zjeżdżalnia, właśnie, niech tutaj mają jakiś taki plac zabaw. Jedna taka huśtawka oraz jedna taka, no i może jeszcze jakieś takie ławki na przykład dla nauczycieli.
Jedna tutaj, druga gdzieś tu. No i powiedzmy, że tyle wystarczy. To też nie musi być jakieś gigantyczne. Na tym szkolnym terenie oczywiście też możemy dać jakieś drzewka, tylko powiedzmy, że te takie jakieś mniejsze. Tam coś, tutaj takie jedno, jeszcze tu oraz takie. I żeby to wszystko nie było takie samo, to może jeszcze na przykład taką brzozę gdzieś tutaj w narożniku. No i na przykład jakieś takie pojedyncze krzaczki. No dobrze, więc niech to wygląda w ten sposób. Teraz uzupełniamy dalej. Na przykład ten teren. Przecież tu się powinna zmieścić jakaś kamienica. Tak mi się wydaje. No zobaczmy. Coś na przykład takiego. Czy ona nie wystaje jakoś za bardzo? To znaczy niech sobie wystaje, a ja i tak ją mogę dosunąć tutaj do chodnika. I dosunąłbym ją też na przykład do tego ogrodzenia. Tak, po prostu bez przejścia. Niech to wygląda tak i w takim razie zmieści mi się tutaj też kolejna kamienica. Weźmy na przykład taką, ja ją tutaj wstawię i teraz ją tutaj dosunę. Dobrze, także mamy dwie kamienice. Dalej jest domek, tak, a czy znaleźlibyśmy na przykład jakiś taki malutki sklepik, żeby go tu jeszcze wcisnąć? Jest coś takiego, zobaczcie jakie maleństwo. Możemy to dosunąć jeszcze do tego chodnika. Ewentualnie ja to w ogóle obrócę w ten sposób i niech to będzie przyległe do tej kamienicy. Właśnie, właśnie, tak może być. I w sumie skoro ja to tak robię, to może jeszcze jedno takie samo, a pewnie to by było tutaj. A na tym narożniku to ja może bym zrobił trochę lepszą drogę. Weźmy to. Przynajmniej będziemy mieli normalny chodnik i dojeżdżamy do tego skrzyżowania. Co tu jeszcze? Beton. Proszę bardzo, to zalewamy. No a dalej to ja już bym nic nie wciskał. Jedyne co tutaj mogę wcisnąć to na przykład jakieś drzewa. To się zawsze zmieści. Jedno tam, drugie tutaj. No i jeszcze raz, dwa. Może wystarczy. Tak, dwa takie krzaki. To może być przynajmniej tutaj. Dalej jeszcze jakieś krzaczki w tych okolicach. Tego miejsca może bym nie zabudowywał, bo podobają mi się te drzewa. Także dostawiamy jeszcze krzaczki, dostawiamy drzewko tutaj, tutaj, tutaj i na przykład jeszcze coś z tyłu. No a co się dzieje w tym miejscu? Zobaczcie, też mnóstwo pustego terenu. Jeszcze przystanek, no po prostu genialny dojazd. Tylko że nikt mi tu jeszcze nie mieszka. Zaraz to się powinno zmienić. Taka kamienica. Dobrze, niech będzie. Do tego może na przykład taki narożnik, no bo jednak tutaj to my mamy okna, więc niech to idzie na przykład jakoś tak. No i te dwie kamienice to może ja bym jeszcze na przykład tutaj dosunął. Niech ten beton jakoś się tak fajnie połączy. Drogi nie będę robił, ale można ewentualnie chodnik. Tak, gdzieś tutaj na tyły. Gdybym bardzo chciał drogę, bo na przykład zrobimy jeszcze jeden narożnik, o, taki, to możemy ją wyprowadzić gdzieś jakoś z tych okolic, ale wcześniej może jednak kamienica. No i spróbujmy teraz coś takiego na przykład jakoś tędy i dalej podjeżdżamy sobie tu.
I łączymy się, tak, do tej drogi. To może tak być i co? Robimy jeszcze przejazd tędy, a niech wam będzie. Tylko niech to mi się nie przyczepia w jakimś dziwnym miejscu, tylko ja bym chciał to po prostu mieć tu. No i skoro to już tak wygląda, to ta droga też może być ulepszona. Teraz coś na przykład takiego tutaj, to sobie dosunąłem, a w tym miejscu to ja chyba już na siłę kamienic nie będę dawał, nie. Tu już zostawmy takie ściany. No i wiecie co? Bo mi tutaj pasuje kolejna droga. Strasznie dużo tych dróg będzie, no ale nie wykorzystać takiego miejsca, no po prostu nie można. To tutaj pasuje jak nic. A gdyby tak jeszcze te wszystkie kamienice delikatnie przesunąć, no spróbujmy, spróbujmy. Bliżej do skrzyżowania, tak, coś takiego. Po tej stronie wtedy dalej mamy taki beton, chociaż coś się tam psuje. Ale dobra, niech to się psuje. Ja to sobie naprawię. Niech to już tu wygląda ładnie. Tu możemy w takim razie go troszkę dolać i zrobimy jakiś chodnik, tak? A czy w tym miejscu dolewamy betonu? Możemy. I postawimy tutaj na przykład jakiś kiosk. To ok, lepiej będzie tak i po tej stronie też beton i może uda się to jakoś wyrównać. Więc postawmy taki właśnie budynek, na przykład prosto tutaj przy tej ścianie i do tego na przykład jeszcze coś takiego, tylko że to bardziej tutaj na narożniku. Cudnie. Czy coś jeszcze? Raczej nie. Tu jest już za mało miejsca. Jeśli coś chcemy, to możemy jeszcze na trawniku, ale to by były na przykład takie zarośla. Tak, one tu będą właśnie pasowały pomiędzy tymi kamienicami. Ewentualnie można postawić jeden taki krzak na środku, albo taki bardziej ozdobny. Może być, może być. Wracamy tu, ponieważ ja tu bym chciał na przykład mieć takie przejście. Dalej, co jeszcze? Te drzewa? Aha, te drzewa są z tego budynku, ale one mi się podobają. Czy to są te? Tak, to są te, więc ja tu mogę jeszcze coś takiego dostawić. Może na przykład na razie w tej okolicy, gdzieś jeszcze tu, ale też nie chciałbym sobie całego miejsca zająć, ponieważ tutaj, no to mógłby być jakiś taki parking. Tak, to się powinno zmieścić. To możemy dosunąć na przykład tutaj. W tym miejscu drugi się nie zmieści, nie ma szans. Jeśli chcemy coś takiego jeszcze zmieścić, no to to musiałoby być przy tej drodze, tylko po drugiej stronie. Tak, to obracamy i na przykład jakoś pod tym domem. Tak może być. Jeszcze taki krzak tutaj, coś takiego, coś takiego. Dalej tutaj, może jeszcze pomiędzy tym domem a tamtym budynkiem. No i tutaj też parę takich krzaczków może być. Do tego może jeszcze jakieś małe drzewko, jedno, drugie, może nawet jeszcze gdzieś tutaj pomiędzy trzecie. No i zrobiło się tutaj dosyć gęsto, tak, podoba mi się to. No to damy może jeszcze coś tu, ale żeby było takie lekkie urozmaicenie, to ja bym przeszedł do tych troszkę nowszych budynków i może bym postawił nawet coś wyższego. Na pewno nie aż tak wysokie, to by nie pasowało, ale na przykład takie coś albo taki, no to już by mogło być.
I ja bym to dał na przykład przy tym skrzyżowaniu. Okej, niech tak będzie. Stąd możemy jeszcze na przykład wyjechać z tą drogą. Czy się łączymy? Niech wam będzie, możemy się połączyć i tutaj też to poprawić. A na przykład jeszcze taki budynek, no tak to jest trochę wciśnięte, no ale przypominam, że jesteśmy praktycznie w centrum miasta, więc ten teren jest drogi, więc gdzie się da, to coś wciskamy. Tak, to jest myślę, że wystarczająca odległość. Jak najbardziej może tak być. A tutaj zmieścimy jeszcze coś w niższym stylu. Tylko na pewno nie z takim dużym ogródkiem. Taki podwójny domek zmieści się tutaj. No, raczej nie. Ale taki już powinien, tak? Tutaj dochodzimy do skrzyżowania z tym drzewem, ok. Tu zastawiamy im te miejsca parkingowe. No ale to można by jeszcze kawałek odsunąć, byle to drzewo po prostu nie stało na chodniku. Czyli jakoś tak. Tutaj to wygląda nawet dobrze. I teraz to miejsce, no jest, tak, da się zaparkować. Niech to tak zostanie. I teraz jeszcze na przykład parę takich drzew. Tutaj jedno, drugie, trzecie. Dajemy jeszcze krzak, tak, tak, tak. Jeśli chcą przechodzić, to już muszą tą wyobrażoną ścieżką. Tu już nie będę nic wciskał. Dajmy jeszcze parę krzaczków, tak, tak, tak oraz tak. No a po tej stronie to już raczej jest beton, no i niestety drzewa na betonie. No ale to już bym po prostu tak zostawił. No i to będzie tyle w tym odcinku. W końcu coś się zaczęło dziać po tej drugiej stronie Josétown, a nie tylko, że idziemy w jedną stronę. Tutaj też oczywiście jeszcze kiedyś wrócimy, ale myślę, że jeszcze przez kolejne odcinki będziemy zajmować się tym. No a jeśli ten filmik wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się i do następnego razu. Pa, pa, cześć, cześć.